Wydarzenia, czyli temat artykułu, tak?
Dzień dobry, Gazeta
Musi być dosyć ciekawy.
Pomorska się kłania.
Na co jeszcze zwracacie uwagę?
Kierownictwa, matka, mogę pomóc?
Co to jest? Tytuł. Po prostu tytuł. Musi być fajny tytuł. A jak myślicie, co trzeba zrobić, żeby tytuł był fajny, żeby się dobrze czytał?
Prosty.
Dość prosty.
Oryginalny.
Ale nie można ściągnąć z internetu, skoro my to piszemy i wrzucamy do internetu.
Jest to Artur.
Proszę cię.
A skąd to jest w internecie? Jak myślicie?
No a skąd to jest w internecie? To też dziennikarze siedzą i publikują w internecie. To później pójdziemy do działu online. Słucham? Żeby się wyróżniał. Oryginalny. Ja Wam podpowiem, że my bardzo często do tytułu dodajemy na przykład czasownik, bo czasownik jest żywy i coś opowiada, więc łatwo po prostu tu mamy koparki sięgną na. Bardzo często są właśnie czasowniki w tytułach. Możecie sobie zwrócić uwagę.
Przelew masz może, co? Przelew masz.
Dobra. Proszę bardzo. Dzień dobry. Czym zajmuje się wydawnictwo? Robią rysunki. No właśnie.
Grafiki rysujemy na ścianach.
<laughs> Tak jak oglądaliśmy ten rysunek Sięgną po gry, to tutaj pan Jurek robił. Wczoraj rysował dość długo, bo to trochę czasu zajmuje.
Tak.
Dobra, a czym się zajmuje wydawca?
Wydaje gazetę?
No, wydaje gazetę. <laughs>
Jak sama nazwa.
Tak. To
Sprawdza gazety.
sprawdza, właśnie, sprawdza teksty i też decyduje, jaki tekst, jakie miejsce zajmie, bo dziennikarze zgłaszają propozycje tematów własne, a wydawca decyduje, czy weźmie taki tekst, czy opublikuje i ile miejsca przyzna dziennikarzowi do zapisania.
A co, bo się nie mieści? Nie.
U nas w dziale miejskim, tak jak byliśmy na dole, to o takich rzeczach decyduje właśnie pani Agata, która Wam pokazywała, jak się teksty do internetu wrzuca.
Dobrze, dobrze, zaraz ci pociągnę jedną linię, dobra? Zaraz ci pociągnę nowego.
Ona jest